Witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony, zgodnie obietnicą, ponieważ to obiecałem też na streamie, który przed chwilą się zakończył, więc zapraszam też serdecznie na live streamy. Omówimy sobie patch noty na nowy sezon, czyli na drugi sezon, który będzie piętnastego lutego, sezon drugi. I tym razem się postarali. Mamy dużo zmian, dużo zmian w dobrym kierunku i naprawdę jest e, fajna nadzieja dla, dla tej serii, dla Warzone'a, dla D M Z, dla M W dwa. O, oczywiście skupimy się na Warzone, D M Z sobie zostawimy, mimo wszystko zostawię wam link w opisie, żebyście mogli sobie przeczytać i liznę coś, jeżeli chodzi o Modern Warfare dwa, czyli o multiplayer. Jeżeli chodzi o globalne zmiany i ogólne zmiany, więc na, przede wszystkim poprawili tutaj audio. Zdali sobie sprawę, że ludzie na P C-tach mają problemy z krokami, problemy z nakładającymi się dźwiękami. Są, z tego co rozumiem, jakieś filtry w grze, które wyciszają niektóre dźwięki i przez to, że jest dużo na przykład się dzieje, to niektóre dźwięki mogą umykać, czasami dlatego nie słyszeliście kroków, więc zwrócili na to uwagę i mają to po prostu naprawić. Zobaczymy oczywiście, jak będzie. Cieszymy się z samej wiadomości, ale oczywiście zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Zmieniają i ulepszają też interfejs użytkownika, co jest bardzo fajną wiadomością, bo ten aktualny interfejs jest słaby, jest nieintuicyjny, mało czytelny, dużo niepotrzebnych zakładek, nie wiadomo co się dzieje, więc naprawdę nie wiem, kto projektował to, ale zaprojektował to moim zdaniem źle. Więc będzie to wszystko ulepszone ogólnie, nie będę wszystko jakby omawiał po kolei, bo to wiadomo, że, że, że parę rzeczy tu, parę rzeczy tam, więc tutaj to ogólne sobie tylko tak sobie omówię, więc mają to poprawić, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, zobaczymy po prostu. Jeżeli chodzi o balans broni, mają zmienić balans broni, więc możemy się spodziewać nerfa R P K na pewno, zobaczymy, jakie snajpy będą w mecie, ale będzie na pewno, na pewno nerf Feneka, czy nerf Wazniewa, nerf Lachmana, bo to, to są bronie po prostu w mecie, mam nadzieję o nerfa Akimbo też, ale na pewno R P K pójdzie na dno yy, i zobaczymy, co będzie na topie. Mam nadzieję, że ta meta będzie już wyglądała w ten sposób, że będziemy mieli parę fajnych broni do różnego stylu gry. Coś, o czym naprawdę cieszę się niezmiernie. Gułag jeden na jeden wraca. To jest naprawdę zmiana na lepsze. Ja rozumiem, że wielu graczom się podobało Gułag dwa na dwa, że był nowy, innowacyjny, ale słuchajcie, to, że coś jest nowe, innowacyjne, wcale nie znaczy, że jest fajne i lepsze. Nie, nie było fajne i nie było lepsze. E, za bardzo, za dużo losowości było w, ty, w tym gułagu. Ja często się bawiłem w gonito z tymi osobami. Skończyła mu się amunicja, więc on stwierdził, że skoro on nie wyjdzie z gułagu, to ja też nie. Ja nie miałem amunicji, więc musiałem go gonić. Nie mogłem go dogonić, czas się skończył, oboje przegrywamy. Albo jestem gruby z minigunem, ta gruba paruwa z minigunem, jak na niego mówię. To jest bez sensu, nie podoba mi się. Gułag powinien być jeden na jeden, mamy równe szanse, mają, mamy tylko po jednym doposażeniu taktycznym i ofensywnym, mamy jedną całą broń, mamy małą mapę i idziemy się strzelać. Kto lepszy, ten wygrywa. Takie jest moje zdanie i na całe szczęście po prostu do tego wracają. Ja bym dał troszeczkę inny styl niż przejmowanie flagi. Ja bym na przykład dał taki krąg gazu, który się zmniejsza i który cię jakby oczywiście zabija, tak jak w Warzone.
I przez to nie możesz kampić, więc i tak musimy się spotkać na środku, a jeżeli próbujesz kampić gdzieś, no to gaz cię po prostu zje i, prze, i przegrywasz. Nie ma zdobywania flagi, tylko ostatecznie trzeba kogoś tam ubić, co jest moim zdaniem całkiem spoko. E, mają zmienić też system ekonomii w grze, czy już nie będzie stu dolarówek, co było bez sensu. Będą minimum osiemset i pięćset, e, będą e, tańsze rzeczy na sklepach, więc teoretycznie będzie więcej siana, może uda się lepiej tam wykupić kogoś. To powinno zmusić nas do płynniejszej gry, ale jeżeli nie zwiększą ilości sklepów, co z tego, co tu czytam, mają zrobić, to by to był bez sensu, bo często jest tak, że mamy dużo siana, ale nie mamy co z nim zrobić. Nie, nie jesteśmy w stanie wykupić kogoś, bo mamy kolejny sklep na drugim końcu mapy, więc to było bez sensu. Powinny moim zdaniem być stałe sklepy do danych lokalizacji i ewentualnie jakieś randomowe sklepy, które się pojawiają w grze co w różnych miejscach. Więc nie wiem, może to by było fajne rozwiązanie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. In addition, uh, in addition to this, cash can be acquired via ground loot, uh, containers and white stronghold supply boxes, czyli z tego, co rozumiem, nie wiem, czy chodzi mi o to, że z zwykłych skrzynek też siano wylatuje, mam nadzieję, bo częściej niż rzadziej, inaczej, rzadziej niż częściej tego siana z tych skrzynek nie było. Więc mam nadzieję, że to też zmienili. Uh, this redistribution should make for quicker, more consistent gameplay in the pursuit of resources. Czyli to jest bardzo fajna zmiana, bo starają się upłynnić rozgrywkę, z czego oczywiście się bardzo cieszymy. Uh, loot and inventory. Mają po prostu zrezygnować z plecaków. I ja jestem bardzo ciekawy, jak to w praktyce wyjdzie. Ja osobiście nie oczekiwałem tej zmiany. Jak najbardziej nie mam nic przeciwko. Nie miałem nic przeciwko też tym plecakom, więc jestem bardzo ciekawy, jak to w praktyce wyjdzie. To była jedna z tych zmian w Warzone dwa, z którym nie miałem problemu. Lutowanie mi nie sprawiało problemu, ale jeżeli się okaże, że oni z tego rezygnują, dlatego że osoby na kontrolerach za wolno mogły lutować, no to będę bardzo zawiedziony, bo, no bo, sorry, no ale ile będziemy rzeczy robić pod kontrolery? No dajcie spokój. E, więc mam nadzieję, że po prostu to chodzi o zmianę e, w gameplayu i sprawdzenie, jak płynność gry będzie wyglądać, ale też fakt, że za dużo self-resów było, za dużo w plecaku, za dużo nalotów, za dużo tego, za dużo tamtego. Ja osobiście może bym zostawił plecaki, ale zrobił limit na dane rzeczy, czyli na przykład możemy mieć dwa killstreaki maksymalnie, czyli B S P i nalot przykładowo, albo dwa self-rezy maksymalnie. E, czyli po prostu limit tego, co możesz mieć w plecaku, bo jeżeli masz tego za dużo, to po prostu się nie da tego podnieść. I moim zdaniem by było spoko, ale zobaczymy oczywiście, co z tego wyjdzie. Jeżeli chodzi o zrzuty, to dwa razy na grę będą się pojawiać zrzuty, z tego co rozumiem, czyli tak samo jak było w Warzone jeden. I ogólnie rzecz biorąc, e, bronie na sklepie będą tańsze. Nie wiadomo jak tańsze, ale będą tańsze. I ja uważam, że to jest dosyć dziwna decyzja, jako że znowu zmniejszyli cenę broni. Okej, ale wydaje mi się, że za mało ludzi kupuje skiny.
I to jest powód, bo chcą umożliwić graczom szybsze zdobycie swojej broni, szybsze granie swoim skinem, co może finalnie zwiększyć sprzedaż skinów. Ja osobiście uważam, że to, co zwiększy sprzedaż skinów, to jest przede wszystkim dobra gra i lepsze skiny. <laughs> W sumie tyle. Dobra gra, na którą chcesz wydawać pieniądze, z którą chcesz się utożsamiać i lepsze skiny. Moim zdaniem to tak naprawdę zmu- nie zmusi, ale sprawi, że ludzie będą chcieli wydawać pieniądze na twoją grę. No ale co ja tam się znam? Ja nie jestem, wiadomo, w multimiliardowej firmie, która wie wszystko, a nie wie nic tak naprawdę. Ale zobaczymy oczywiście, jak ta zmiana wyjdzie, czy wyjdzie nam na dobre, czy wyjdzie nam na złe. To wszystko zobaczymy. Oczywiście będziemy musieli pograć po sezonie drugim. Teraz kolejna bardzo fajna rzecz. Trzy płyty. Od razu, czy już nie mamy czegoś takiego, że musimy szukać kamizelki, tylko od razu mamy miejsce na trzy kewy, tak jak było to w Warzone jedynce. Fajny pomysł. Ja mówiłem, że to jest bardzo fajny pomysł. I uważam, że mogliby zrobić coś takiego, że jak podniesiesz i znajdziesz kamzę, która jest rzadka do zdobycia, możesz mieć dwa kewlary, tak jak to było w Twardzielu bodajże, taki perk się nazywał w Warzone jedynce, czyli mieliście dwa kewlary takie złote zamiast trzech, co za tym idzie. Oszczędzasz na kewlarach i ogólnie masz więcej życia, jak nie wiem, no nie, ogólnie nie masz więcej życia wtedy, ale oszczędzasz na kewlarach i to było spoko. Więc uważam, i szybciej zakładasz kewy. Więc to bardzo fajna zmiana i uważam, że mogliby coś takiego wprowadzać, ale mimo wszystko ja się osobiście cieszę, że trzy kewlary będą na start, co jest całkiem spoko zmianą. Teraz jeżeli chodzi o movement, to przeczytam. We have made an important tweak to movement that should yield better outcomes for players in combat. Przepraszam za mój akcent oczywiście. Starting with season two, players will be able to burst through doors while plating, czyli będziemy w stanie e, z buta wjechać przez drzwi, e, zakładając kewy, czego nie byliśmy w stanie zrobić, i zakładam też, że będziemy w stanie zbijać szyby. The way they would if they were sprinting. E, this change includes a slight increase to movement, czyli będziemy troszeczkę szybciej się poruszać, zakładając kewy, co oczywiście nas cieszy. Szybki movement w czasie zakładania kewów bardzo mnie osobiście cieszy. Podajcie się, podzielcie się w komentarzu mm, waszą opinią, czy was też to oczywiście cieszy. Więc zobaczymy, jak to oczywiście wyjdzie. Buy stations. In order to make buy station and their goodies easier to access, we are re revamped, revamp, o kurde, our approach, nie wiem, w każdym razie zmienia, zmieniam podejście. Spawn locations have been added, adjusted, czyli będzie więcej sklepów, e, coś tam zmienili. E, mam nadzieję, że po prostu te lokalizacje będą jakby stałe, bo często było tak, że po prostu w całej części mapy nie było żadnego sklepu, co było głupie oczywiście.
E, loadout drops, e, markers have e, unlimited stock e, at all stations? Czyli co, że można kupić byle y, bardzo dużo zrzutów? A było coś takiego, że był limit zrzutów? Nie zauważyłem, że był limit zrzutów na sklep. E, może dlatego, że nie kupujemy zrzutów po prostu często. As always, we will continue to monitor, czyli będą sprawdzać, jak to wygląda po prostu w praktyce. Strongholds zmieniają po prostu różne rzeczy w Strongholdach, moim zdaniem powinny zostać, bo to jakby ciekawa rzecz w grze, ale te boty powinny być po prostu słabsze, troszeczkę słabsze, mniej upierdliwe. O, ma, mają po prostu, o inaczej, mają być upierdliwe, a nie horrorem w tej grze. Więc zobaczymy, jak to finalnie po prostu wyjdzie. Enemy Tuning, co to znaczy? In Season one, e, aha, czyli będziemy tutaj mieć część na D M Z, czyli to jest część o D M Z, więc to są główne zmiany. Oczywiście to nie są wszystkie zmiany, jakie będą w sezonie drugim. E, nic nie, nie było tutaj napisane o e, statystykach, na co każdy z nas czeka, bo wiecie, statystyki to jest ciężka rzecz do zbudowania. Oni jeszcze nigdy nie zbudowali statystyk w grze, w tej grze i to jest innowacyjna rzecz, którą trzeba zaprojektować dobrze, dlatego tych statystyk nie mamy. Tak mi się przynajmniej wydaje. W każdym razie wydaje mi się, że też w sezonie drugim te statystyki się pojawią. Eee, I pojawią się kolejne ciekawe rzeczy, które, które, które zmienią. No oczywiście o broniach powiedzą później. Mamy jeszcze praktycznie dwadzieścia dni na sezon drugi, więc jeszcze dużo może się zmienić, dużo mogą dodać. Eee, więc miejmy nadzieję, że te zmiany będą szły w fajnym kierunku. Jedna smutna rzecz, jeżeli chodzi o multiplayera, bo tylko to dodam, że naprawdę słabo dbają o multiplayera. Na co, coś, na co ludzie wydają pieniądze, bo Warzone jest za darmo. I ja się cieszę, że ulepszają Warzone'a, tylko, tylko inaczej, oni naprawiają Warzone'a, a nie ulepszają. Naprawiają swoje błędy, moim zdaniem. Ale jeżeli chodzi o multiplayer, to ilość kontentu nie powala za coś, co zapłaciliśmy po trzysta złotych. Nie ma nowych map, są odświeżane mapy. I wydaje mi się, że oni po prostu zaniedbują to, co jest smutne, uważam. Naprawdę, to jest smutne, mają złe podejście, ale finalnie ja, ja nie gram dużo multiplayer, ja głównie gram Warzone'a, ale oczywiście współczuję tym, którzy grają dużo multiplayer i liczą na jakieś fajne update'ciki i, i fajne mapy i tak dalej, bo no, brakuje tego, brakuje zadbania o to, a Infinity Ward to jest, to jest kaszanka, naprawdę. Raven Software spróbuje ratu-, ratować tą grę, jak się oczywiście da. Więc napiszcie mi w komentarzach, czy, czy cieszycie się właśnie z takich zmian, co byście dodali, jeżeli chodzi o zmiany. Nie było tutaj nic o nerfie aim assista, więc nie macie nawet co pytać. <laughs> A więc zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Mamy nadzieję, nadzieja umiera ostatnia, więc miejmy nadzieję, że to po prostu fajnie wypali ostatecznie. Więc to wszystko z mojej strony. Życzę wam miłego dnia i dziękuję bardzo za wsparcie. Widzimy się w kolejnych filmach i na live'ach na tym kanale. Do widzenia, cześć.